Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o wylanie płomienia miłości Niepokalanego Serca Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Najświętsza Maryjo Panno, nasza umiłowana Matko w niebie, tak bardzo ukochałaś Boga i Jego dzieci, że ofiarowałaś na krzyżu swojego jednorodzonego Boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie Ojca w niebie i dla naszego zbawienia, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ciebie, o umiłowana Matko, prosimy z dziecięcą ufnością, spraw, aby nasze słabe serca rozgorzały zapalonym przez Ducha Świętego płomieniem miłości Twojego niepokalanego serca, napełniając się doskonałą miłością Boga i bliźniego, abyśmy zjednoczeni z Tobą mogli kochać naszego Stwórcę i innych ludzi. Pomóż nam, o potężna Królowo Serc, nieść ten święty płomień wszystkim ludziom dobrej woli i gasić na całej ziemi ogień nienawiści ogniem miłości. Niech Jezus, Książę Pokoju, w sakramencie swojej miłości zasiada na tronach ołtarzy jako Król szczęśliwości i serce wszystkich serc. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencję, w jakiej chciałbyś się pomodlić. Zostańcie z Panem Bogiem, Maryją Dziewicą i Duchem Świętym.